Hej, ja jestem Zwirbaum, a to jest drugi odcinek z serii Komu Bije Dzwon, czyli gdzie gramy republikańską Hiszpanią. Naszym celem jest zdobycie osiągnięcia właśnie Komu Bije Dzwon, czyli wygrać wojnę domową, hiszpańską wojnę domową po stronie republikańskiej. E, to jest taka ciekawostka, może pamiętacie z ostatniego odcinka, że narzekałem, że tutaj był, mieli, te, te jednostki miały dużą ilość zaopatrzenia, tutaj też było zaopatrzenie. To jest jeden z błędów czasami w Hearts of Iron cztery się pojawia, że po prostu jednostki mają nie wiadomo skąd, na przykład dwanaście punktów zaopatrzenia, trzydzieści ileś. Potem jak się ponownie załaduje rozgrywkę, to często jest ona jakby poprawnie aktualizowana i tutaj właśnie te jednostki mają teraz zero zaopatrzenia, więc powinno nam o wiele łatwiej pójść z eliminacją tego miny kociołka. Tutaj też te jednostki dostały zero zaopatrzenia, więc też powinniśmy mieć łatwiej się pozbyć tych oddziałów. Tutaj wcześniej chciałem tą jednostkę piechoty górskiej przenieść tutaj do ataku na Bilbao, ale po zastanowieniu stwierdziłem, że tak, tą jednostką postaram się tutaj przytrzymać przeciwnika. Tą jednostką piechoty wydam rozkaz przemarszu tutaj i dzięki temu powinienem być w stanie odciąć tę ileś dywizji tutaj, a ta dywizja powinna, piechoty górskiej powinna zająć tutaj ten port przed przeciwnikiem. On się powinien... A, za trzy godziny się już tam dotrze za trzy godziny. To wy będziecie dopiero za... Aha. No tak, to w takim razie to mnie nie urządza. Zwłaszcza, że on będzie miał pełne wyposażenie. Dobra, więc tutaj pójdziemy na razie zgodnie z normalnym planem, czyli tutaj i uderzymy na Bilbao. No i cóż, chyba jesteśmy gotowi tak naprawdę odpauzować i kontynuować naszą wojnę domową. Tutaj mamy... No i tutaj jednym ruchem wyeliminowaliśmy tą dywizję. Bardzo dobrze. Więc mamy teraz znowu dwie kolejne dywizje wolne, więc tutaj bym przemieścił i zaczął dalej kontynuować nasze postępy. Tutaj przeciwnik będzie miał problemy z zaopatrzeniem. Tutaj niby się broni, ale to powinno prędzej czy później nam pójść po naszej myśli. Tutaj na razie to, to starcie jest... Idzie. My byśmy zajęli tą pozycję tutaj w dziewiętnaście godzin, przeciwnik. Dobra, no to tutaj zajmiemy tą pozycję i miejmy nadzieję, że uda nam się... Tutaj przeciwnik będzie się przemieszczał w tą stronę. No to zobaczymy, co z tego wymyślimy. Tutaj na razie wygrywamy bez problemu. Tutaj się bronimy. No i tutaj zaraz wyeliminujemy Bilbao. Bilbao ma trzy dywizje, więc powinniśmy dzięki temu prędzej czy później sobie poradzić. Tutaj no nie wygląda może to jakoś super.
Tutaj bym zajął tymi dwoma dywizjami tą pozycję. Tutaj zobaczmy, ten atak dalej postępuje bez większych zmian. Tutaj powoli. Tutaj biorąc pod uwagę tak naprawdę, że tu przeciwnik też zaraz zacznie, będzie otrzymywał coraz większe straty z powodu braku zaopatrzenia i tutaj możemy po prostu wyeliminować tą dywizję. No i koniec tamtej jednej dywizji. Wyeliminowaliśmy tamtą jedną dywizję. Eee, a wy co robicie? Tutaj bym zaatakował. I tutaj wykonał taki ruch. Tymi dwoma dywizjami po jednej bym zaatakował. Nie no, poczekajmy, aż im spadnie już w końcu to ten współczynnik do zera. Tutaj na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Tutaj niestety atak na Bilbao się trochę załamuje. Dlatego wydałbym rozkaz taki i przemieszczenie tutaj i po czym bym dorzucił atak tą dywizją. Eee, a teraz znowu wygrywamy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. <clears throat> Tutaj te ataki chwilowo się załamują. Tutaj mam wolną dywizję. Tą dywizją mogę zaatakować teoretycznie tutaj. Dobrze, czyli zgodnie wszystko idzie z planem. Tutaj te starcia idą w dwie strony często. Tutaj prędzej czy później powinniśmy... Nie, tutaj zaatakujemy, wypchniemy go. I po chwili będziemy kontynuować natarcie, tylko pozwolimy wam odzyskać trochę czasu organizacji. Tutaj te nasze ataki postępują zgodnie z planem. Tutaj może bym na razie powstrzymał te ataki. Tutaj przeciwnik będzie miał zero zaopatrzenia, miejmy nadzieję jak najdłużej. Dobra, namalujmy tobie taki mały plan. To my namalujmy z kolei taki. Eee, nie. Taki. Mm, albo dobra.
Dobra, wy powinniście dzięki temu zacząć zbierać współczynnik przygotowania. Tutaj niestety <clears throat> obrona portu coraz gorzej nam idzie. Eee, tutaj tak naprawdę tą jedną dywizję mogę przemieścić bez problemu tutaj. Tutaj wyrzucę tą dywizję, a tą dywizją zacznę się przemieszczać w tą stronę. Tutaj przeciwnik chce nas, że tak powiem, tu na linii Zaragossy powstrzymać. Tutaj bym wziął tą dywizję, a tą dywizją zacząłbym się poruszać w tą stronę. Tutaj poczekam, aż im dokładnie do końca już spadnie to. Ok. I teraz mamy, jesteśmy w całkiem nie, nie zgorszym tu położeniu. Tutaj by się przydało go wyeliminować. Wy macie, zaatakujemy. Dobra, to powinno być już wystarczyć. Tutaj jeszcze zaatakujemy z flanki. Czekajcie, chcecie powiedzieć, że... Nie no, to przeciwnik ma problem z zaopatrzeniem. Już się bałem, że to my, my zaczynamy mieć takie problemy. Dobra, tutaj jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Tutaj was bym przerzucił do Oviedo, żeby bronić Oviedo. To jest najważniejszy dla nas w tym momencie punkt. Tu miejmy nadzieję, że zaraz w Bilbao już wyeliminujemy. Tutaj macie chyba zero organizacji, więc powinno tu być natychmiastowe prawie zwycięstwo. <laughs> I was bym przerzucił tutaj. A ciebie też w tą stronę. Właśnie przydałoby się zgodnie z planem wykonać ten manewr odcinający przeciwnika. Tutaj eliminujemy powoli te punkty oporu przeciwnika. Tutaj niestety to jest trochę niebezpieczne, że tutaj udaje mi się zwyciężyć. No i Bilbao jest nasze. Eee, poczekaj, pozwólmy, pozwólmy przeciwnikowi zająć tą prowincję.
Zajęli Oviedo niestety. Niestety zajęli Oviedo. Ale my... Czy my możemy jakoś tutaj wspomóc? Poczekam, aż ta dywizja się ruszy przeciwnika. Miejmy nadzieję, że uda nam się zająć port. Tutaj z Bilbao możemy też już ruszyć w tą stronę tak naprawdę. Tutaj powinni, powinniśmy prędzej czy później wyeliminować te dwa kociołki. Tutaj pozwolę przeciwnikowi się zastanowić, co on chce zrobić. Dobrze. Czy mamy tutaj zaopatrzenie? O, tutaj teoretycznie mamy zaopatrzenie, więc tym razem na naszą korzyść, że tak powiem, wystąpił ten błąd. Tutaj niestety zostaniemy wyrzuceni z tej pozycji. My zaraz zajmiemy ten port. Tutaj bym wykonał taki manewr, tutaj bym zaatakował. Tutaj na razie te dwie dywizje jeszcze będą chwilę potrzebne. Tutaj na razie, a wami to mógłbym też tak teoretycznie dołączyć do tego planu. Dwie dywizje będą wspierać na współczynnik przygotowania. Tutaj niestety będzie troszkę to wyglądać tak słabo. Tymi trzema dywizjami bym zaczął planować ofensywę na, na Oviedo. Z czterema dywizjami. Tutaj przeciwnik nas dalej atakuje. Straciliśmy tutaj jedną dywizję już niestety. Co jest niestety przykre. Mamy teraz trzydzieści cztery dywizje do dziesięciu do dwudziestu dwóch przeciwnika. Przeciwnik powoli będzie eliminowany. Tutaj bym chwilowo czekał, pozwolił przeciwnikowi trochę znowu potracić organizacji i wyposażenia. Zobaczmy, jak nasze braki. Brakuje nam siedem tysięcy sześćset karabinów, zestawów karabinowych, ale to powinno się nam w, w końcu...
No i tutaj dokonaliśmy oczywiście tak zwanego overruna. Tutaj przeciwnik jeszcze się trzyma resztką sił. Tutaj bym chwilowo wstrzymał ten atak. Nie ma co niepotrzebnie tracić wyposażenia. siedem i pół tysiąca nam brakuje. No i tak, tutaj przeciwnik nas teoretycznie wyrzucił. Jakbym miał odpowiednio dużo oddziałów, tak tutaj tak naprawdę tymi dwoma oddziałami mogę zaatakować. I tymi tutaj chętnie bym was przemieścił. Dzięki czemu tu powinienem mieć całkiem solidną obronę i potem wykonać właśnie ten ruch taki okrążający. Tutaj w międzyczasie zaś... A może się uda dotrzeć na czas. Tutaj przeciwnik ma dwie brygady legionistów. <clears throat> No i tutaj wyeliminowaliśmy przeciwnika, więc możemy tak... Tutaj bym namalował wam taki ładny... Eee, nie. Nie przeciwko Portugalii, tylko przeciwko... Um, przeciwko nacjonalistycznej Hiszpanii. Tutaj zobaczmy, jak to idzie nam z organizacją. Tą brygadę niestety możemy za niedługo też stracić, co jest niezbyt ciekawym. A spróbujmy zaatakować tak. O, no i teoretycznie jest szansa powodzenia na ten atak. Mamy, mamy trochę e, współczynników i przeciwnik przede wszystkim, co najważniejsze, odpuścił nam tutaj. No i to jest chyba najważniejsze dla nas w tym momencie. Tutaj, dobra, tutaj, o, tutaj możemy po prostu tak ładnie zaatakować. Tutaj bym powstrzymał chwilowo atak. I tutaj wyeliminujemy resztę tego kociołka. Tutaj już powoli dokonujemy ostatecznych eliminacji jednostek nacjonalistycznej Hiszpanii w tym rejonie. No i zaraz będziemy się zbliżać do końca wojny. Eee, p, p, p. Tutaj jest ważne, żeby Bilbao było bronione. Ale też ma to swoje zalety. Wy nie jesteście przypisani do żadnego. W ten sposób, a tą dywizją bym ruszył tak.
I teraz zobaczmy, jeśli oni by się przemieścili tutaj, to miałbym wtedy tutaj te dwie wolne e, prowincje, co by mi dużo jakoś przesadnie nie dało. Tutaj zaś bym wykonał ten ruch w ten sposób. Tutaj bym was zostawił. Odznaczyłbym was od jakiegokolwiek planu. Ja tu jeszcze troszkę poczekam. Tutaj zaraz wyeliminujemy resztę przeciwnika i tutaj, no i będziemy powoli, zgodnie z planem, wygrywać nasze starcia. Tutaj, tutaj bym zaatakował przeciwnika, żeby on nie mógł wykonać takiego numeru, żeby nas odciąć. Tutaj mamy do eliminacji, do eliminacji. No i wy też jesteście tutaj już gotowi do wsparcia naszego ostatecznego wykończenia. Tutaj wykończymy ostatnią dywizję. Tutaj by się przydało wyzwolić Oviedo. No i teraz pytanie. Ale tutaj bym zaatakował. A zaryzykujmy z dwóch stron. Tutaj trzeba przyznać, że ta japońska dywizja jest bardzo skuteczna, ma spory stan zaopatrzenia, wyposażenia i no, będzie ciężko ją pokonać, nie oszukujmy się. Tutaj ta dywizja powinna wystarczyć do obrony. Jestem ciekawy, czy Koruna jest, że tak powiem, niebroniona. Jeśli Koruna byłaby niebroniona, no to jesteśmy prawie, że tak powiem, w domu. O, i tutaj mamy kolejne dywizje aż wolne. Tutaj bym przemalował te wszystkie fronty. I tak, wami bym namalował taką ładną linię frontową. Tutaj, z atakiem właśnie tak. Dobrze. <clears throat> Tutaj wami bym namalował z kolei taki plan. Tutaj. No i zaraz zobaczymy, jak się uda. O, korona jest niebroniona. <laughs> Czyli w tym momencie tutaj będziemy mieli, jak dobrze pójdzie, powinniśmy tak naprawdę Tutaj wykonamy taki ładny ruch. No i teraz przeciwnik tutaj nie ma kompletnie zaopatrzenia. Więc tak naprawdę ostatnimi punktami oporu jest tak naprawdę to Oviedo. Jakbyśmy zdobyli Oviedo, jesteśmy już, że tak powiem, na... No i tutaj nie pozwolimy oczywiście przeciwnikowi sobie uciec od tak. Tutaj będę chciał okrążyć, żeby przeciwnik nie mógł się wycofać. O, i Oviedo jest nasze i chyba to powinno być ostatecznie zwycięstwo. Tak. W tym momencie zdobyliśmy Komu Bije Dzwon i wygraliśmy hiszpańską wojnę domową. Dywizja sowiecka, ta jedna dywizja sowiecka właśnie w tym momencie sobie wraca. My teoretycznie możemy sobie namalować na przykład tu linię frontową, jakbyśmy chcieli wywołać wojnę na przykład Francji, albo na przykład Portugalii. W sumie Portugalii to byłoby nawet całkiem śmiesznie wywołać wojnę. No ale to i tak to już, jak mówiłem, to jest taka krótka seria, żeby zdobyć to nasze osiągnięcie, czyli um, czyli właśnie Komu Bije Dzwon, For Whom the Bell Tolls, a w tym celu musieliśmy po prostu wygrać wojnę domową jako e, republikańska Hiszpania. I w następnym odcinku znowu cofniemy się, że tak powiem, w czasie i tym razem będziemy grać po stronie nacjonalistycznej Hiszpanii, żeby osiągnąć, nikt nie spodziewa się, e, hiszpańskiej inkwizycji. Czyli jako nacjonalistyczna Hiszpania, będąca we frakcji z państwami osi, będziemy musieli zająć Paryż przed Niemcami. Więc jak widać, my mamy trochę dłuższą drogę niż Niemcy, ale Niemcy mają tutaj linię Maginota, ale nieważne w każdym razie. E, no tak czy siak, to było dopiero na tyle. Dzięki. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Hej!